Zapraszam widzów na koszenie drugiego pokosu nędznej trawy. Pozdrawiam serdecznie i monterów, i widzów. Koszę ja! Bardzo licha trawa na czwartym biegu! Bardzo licha trawa! Kurde bele! To, ale koszę ja! Kurka i rura! Jazda! Już! Dobra, jadę tylko, kurde. Koszę ja! Kurde, no koszę ja taką nędzną trawę, kurde, no nędzna trawa, wszystko pierdolono, suszę, kurde, no. Wszystko wina tej głupiej, ty.
Feeling that you just don't know. Even an angel can end up falling. Don't you cry because you're crawling. Start again. It's a beautiful morning for satellites.
Będziemy razem dziś tej nocy, ty i ja. Zabiorę cię na bale, będziemy w tańcu szaleć. Ja nie chcę innych panien, to będzie nasza noc. Zajadę limuzyną, kupię czerwone wino. Nad ranem powiem ci, że bardzo kocham cię. Zabiorę cię na bale, będziemy w tańcu szaleć. Ja nie chcę innych panien, to będzie nasza noc. Zajadę limuzyną, kupię czerwone wino. Nad ranem powiem ci, że bardzo kocham cię.
Ciecioku, mam cię na oku, czy pierdolniesz soku z kroku w kroku swędzi cię od roku. Będę jebał cię na boku, w aucie, w klubie, och ty czubie, ja odważne tylko lubię. Jesteś mała, nie wzięta, w pizdę będziesz pierdolnięta. Dziś opęta ciebie
Żyję marzeniami.